Czy kiedykolwiek miałeś taką sytuację, gdzie byłeś bardzo zdenerwowany i nie byłeś w stanie już wytrzymać, a osoba, z którą rozmawiałeś, powiedziała o jedno słowo za dużo i podjąłeś pewną decyzję, której niestety później żałowałeś? No, niestety takie rzeczy zdarzają się każdemu, ale jest kilka sposobów na to, żeby być w stanie lepiej kontrolować swoje emocje i to, jak się czujemy. Jeśli jesteś tutaj nowy, to ja mam na imię Dawit i pomagam ludziom żyć lepszym, szczęśliwszym i bardziej produktywnym życiem, a w dzisiejszym filmie rozmawiamy o tym, jak możesz zacząć kontrolować swoje emocje. No więc już bez zbędnego gadania, zaczynajmy. Więc pierwszą rzeczą, którą musisz zrozumieć, żeby faktycznie zacząć kontrolować swoje emocje, jest to, że nie jesteś swoimi emocjami. Więc to jest coś, czego nauczyłem się chyba jakiś rok temu, coś takiego. Więc o co chodzi, to musisz zdać sobie sprawę z tego, że nie jesteś swoimi emocjami. I co to tak naprawdę znaczy? Więc chodzi o to, że to nie ty tworzysz swoje emocje. Ty jesteś tym, który jedynie je słyszy. I dlatego właśnie, gdy podejmujesz decyzję na podstawie emocji, zazwyczaj ich żałujesz. Zazwyczaj myślisz sobie, że co ja zrobiłem, po co ja to robiłem, czemu zrobiłem tamto, czemu to i tak dalej, nie? Więc to nie tak, że ty tworzysz te emocje i faktycznie myślisz sobie, że to jest dobra decyzja, nie? Emocje tworzy coś, co nazywamy duszą. Dusza składa się z naszego serca i z naszego umysłu. Ale to nie jest takie serce prawdziwe, o które mi chodzi. Chodzi mi o takie serce emocjonalne, które właśnie pozwala nam na doświadczanie emocji, nie? Więc musisz zdać sobie z tego sprawę, że to nie ty je tworzysz. I dzięki temu, gdy podejmujesz decyzję na podstawie swoich emocji, zazwyczaj nie są one dobre. Zazwyczaj nie są one tymi, na które patrzymy w tył i myślimy sobie, że to była najlepsza decyzja w naszym życiu. No nie. Ja pamiętam, kiedyś byłem na urodzinach od kolegi i było tam jeszcze kilku naszych przyjaciół z naszej klasy. Było tam chyba nas 8 albo 9, nie pamiętam już, ale było nas dość trochę i byliśmy tam, no i bawiliśmy się, wiadomo, i w końcu wzięliśmy balony i zaczęliśmy się nimi bawić. I co się stało, to jeden kolega zabrał mi balona, nie? Tak wyrwał mi go z ręki. No i ja zacząłem go gonić, zacząłem próbować odzyskać tego balona, no i nie udało mi się, więc postanowiłem zrobić to samo co on i wziąłem balona komuś innemu. I tak wziąłem balona od innego kolegi i co się stało, to <laughs> tak stoimy i patrzymy na siebie, nie? I po chwili dostałem od niego wpysk, nie? Tak mi <laughs> iścia zapodał. A ja tak patrzę na niego, nie? Tak z pół sekundy i nawet, nie pamiętam nawet, ale nie miałem żadnej myśli w głowie, tylko czułem takie zdenerwowanie, nie? I nie wiem, momentalnie tak od razu mu przywaliłem, nie? I wybiłem mu zęba. Szczerze, jest to decyzja, której może nie żałuję, ale myślę sobie, no mogłem zrobić lepszy wybór w tamtej sytuacji, nie? Ty jesteś tą stałością, która właśnie nie reaguje na to. Jest kompletnie takim innym świecie. I gdy zdasz sobie z tego sprawę, to zaczniesz faktycznie patrzeć na świat inaczej. I zaczniesz widzieć ludzi, którzy tego nie rozumieją. Drugą rzeczą, która naprawdę pomaga w kontrolowaniu emocji, jest taki pewien oddech. Ja go nazywam podwójnym, głębokim oddechem i zaraz zademonstruję, jak on działa.
I właśnie naukowcy sprawdzali to, jak bardzo jakieś typy oddychania uspokajają i właśnie znaleźli, że ten jest chyba najbardziej uspokajającym ze wszystkich. Więc teraz jak on wygląda? No jest on bardzo, bardzo prosty i tak jak sama nazwa mówi, jest to podwójny, głęboki oddech, więc na początku robimy dwa takie bardzo głębokie wdechy. Zrobisz jeden wdech, aż do momentu, w którym nie możesz wziąć więcej. Zatrzymujesz się tak na pół sekundy i bierzesz jeszcze jeden taki mały wdech i później wydychasz całe to powietrze przez swoją buzię. Więc teraz zróbmy jeden taki. I czujesz się o wiele bardziej taki zrelaksowany i spokojny. I gdy zrobisz taki jeden oddech przed tym, jak podejmiesz jakąkolwiek decyzję, wyobraź sobie, jak wielka będzie różnica pomiędzy tym, który to robi, a tym, który tego nie robi. Nigdy nie będziesz reagował na podstawie swoich emocji. Nigdy. Bo zawsze wiesz, że możesz je uspokoić i że możesz faktycznie zrobić prawidłowy wybór, który powinieneś zrobić, a nie wybierasz na podstawie swoich emocji. Kiedykolwiek masz jakąkolwiek decyzję do podjęcia, to zrób ten oddech. Po prostu zrób. Nawet jeśli czujesz, że nie masz emocji. Ale często jest tak, że niby myślimy, że nie mamy emocji, ale gdybyś na przykład zapisał to i zostawił sobie to na 2 dni później, tą decyzję, to jest coś, co ja często robię, to myślisz sobie, co ja wtedy myślałem, czemu ja to chciałem zrobić, nie? Zawsze taki logiczny umysł jest o wiele lepszy, więc logiczności nigdy za wiele. Trzecią rzeczą jest znowu taki mindset, mianowicie jest to cytat Marka Aureliusza, a brzmi on: nie masz kontroli nad zewnętrznymi wydarzeniami, tylko nad swoim umysłem. Zdaj sobie z tego sprawę, a znajdziesz siłę. Więc co Marek Aureliusz ma na myśli dzięki temu cytatowi, jest to to, że nie liczy się to, co się dzieje, że to tak właściwie nie ma znaczenia, tylko to, jak na to reagujemy, bo zdasz sobie z tego sprawę w pewnym momencie w swoim życiu, że tak naprawdę to, co się dzieje, nie jest w naszej kontroli. No, nie jesteś w stanie przewidzieć, co się stanie dzisiaj, co się stanie jutro. Nie możesz tego przewidzieć, po prostu jest to niemożliwe. Ja mogę powiedzieć, że najprawdopodobniej pójdę ćwiczyć, ale nie wiem, czy do tego czasu przeżyję. Bo taka jest prawda. Nie mam pojęcia. Wiadomo, myślę sobie, no będę w domu, ale czy coś się stanie w tym czasie? Czy spadnę ze schodów? Czy... Więc nie wiem, co się stanie, ale jak na to reaguję, jest ważniejsze, bo nad tym akurat mam kontrolę. To akurat mogę kontrolować, to akurat mogę sobie powiedzieć, że jestem w 100% odpowiedzialny za to, co siedzi tutaj, w tej głowie. Jestem w 100% odpowiedzialny za to, jak postrzegam jakąś sytuację. Jestem w 100% odpowiedzialny za to, co robię z tą sytuacją. Czy się pogrążam i postanawiam popaść w depresję, czy postanawiam faktycznie coś z tym zrobić i stać się kimś, kto może pokonać tą sytuację. I gdy zaczniesz tak myśleć, to tak właściwie zdasz sobie sprawę, że nie ma innej osoby, którą obwiniać, tylko samego siebie. Nie możesz zwalać winy na kogoś innego, nie możesz zwalać winy na jakąś sytuację. Musisz zacząć myśleć sobie, że to wszystko jest twoja wina. Ty zbudowałeś sobie życie, które teraz masz, więc równie dobrze możesz je odbudować i faktycznie stać się kimś, kto ma życie, którego zawsze chciał, albo dalej żyć życiem, którego nigdy nie chciałeś i myśleć sobie, że to wina Że to wina twoich przyjaciół albo to wina rządu. W każdym bądź razie rozumiesz, o co mi chodzi. Więc zdaj sobie sprawę z tego, że nie masz kontroli nad tym, co się dzieje, ale masz kontrolę nad tym, jak na to reagujesz. I gdy faktycznie zdasz sobie z tego sprawę i zaczniesz tego używać, naprawdę znajdziesz siłę. Naprawdę znajdziesz siłę. I ostatnią rzeczą jest taki nasz klasyk na tym kanale, <laughs> jest to, żebyś widział się jak osoba, która potrafi to robić. Czyli widzieć siebie jako osoba, która faktycznie potrafi kontrolować swoje emocje. Więc ja mam swojego faworyta tutaj, naprawdę, nie wiem, ten koleś na przestrzeni ostatnich kilka dni tak po prostu wrył się w moją głowę, że nie jestem w stanie przestać chcieć być taki jak on. A jest to oczywiście Thomas Shelby z serialu Peaky Blinders. Naprawdę, nie wiem, ten koleś jest po prostu fantastyczny, jego język ciała jest zajebisty. Po prostu wszystko o tym gościu jest fantastyczne i naprawdę chciałbym być bardziej taki jak on. Więc znajdź sobie kogoś, kogo faktycznie chcesz tak mimikować, można powiedzieć, i zacznij widzieć się jako ta osoba. Nie próbuj udawać tego, że jesteś tą osobą, bo to będzie wyglądało, jakbyś był jakimś robotem, to będzie wyglądało, jakbyś był po prostu jakimś klaunem, który naśladuje kogoś innego, nie? Lepiej, co jest zrobić, to zacząć wyobrażać sobie siebie, jakbyś był tą osobą. Ja sobie wyobraziłem na przykład, że siedzę w jakiejś scenie tam i po prostu na przykład ktoś przystawia mi pistolet do głowy, a ja po prostu siedzę tak jak on i po prostu patrzę tak, jakby nic się nie działo, nie? Więc zacznij sobie to wyobrażać, zacznij sobie tak widzieć siebie jako osoba, która faktycznie może kontrolować swoje emocje, która jest spokojna i nie pokazuje swoich emocji. Ja właśnie uwielbiam Tommy'ego Shelby'ego, naprawdę jest to koleś, który jest po prostu zajebisty, ale znajdź swojego takiego faworyta i zacznij tak, może no nie udawaj, nie udawaj, bo to wygląda głupio. Pewnie widziałeś kogoś, kto próbuje udawać kogoś innego i wiesz, że to wygląda głupio, więc nie próbuj go udawać, tylko po prostu zacznij widzieć siebie tak jak on i co się stanie, to naturalnie staniesz się bardziej taki jak on. Więc co ja zacząłem robić, to zacząłem widzieć siebie jako właśnie ktoś, kto jest taki zrelaksowany, taki męski, nie pokazuje swoich emocji. Wtedy jeszcze nie byłem tak zafascynowany właśnie Tomim, ale na mojej ścianie, wkleję tutaj zdjęcie, są takie kartki, które właśnie pokazują to, jak siebie widziałem. I co się stało, to stałem się o wiele bardziej taki zrelaksowany, też nie wyglądając głupio. Więc o co chodzi, to na przykład zamiast siedzieć tak, że nie wiem, siedzę taki skulony czy coś, to zazwyczaj siedzę z rękami tak za głowę, nie? I po prostu sobie tak leżę. I jestem totalnie zrelaksowany i czuję, jakby to było naturalne, gdzie wcześniej czułem, że to było takie dziwne i że nie powinienem tego robić, nie? Ale teraz po prostu mogę tak siedzieć i nie czuję się w ogóle, jakby to było dziwne. Czuję się, jakby to było takie prawidłowe ze mną. I to się dzieje z tego powodu, że właśnie nasza osobowość determinuje nasze zachowanie i gdy zmienisz swoją osobowość, gdy zmienisz to, jak siebie widzisz, naturalnie, że staniesz się kimś innym, nie? I właśnie chodzi o to, że to zachowanie wtedy nie będzie się czuło tak dziwnie. Więc nie próbuj udawać, tylko zacznij widzieć siebie jako ta osoba. No i w ten sposób będziesz w stanie kontrolować swoje emocje. Także no, to by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że Ci to pomogło. Jeśli tak, możesz zostawić łapkę w górę i suba, żeby to dotarło do większej ilości osób. I pamiętaj, że najlepszym momentem na zmianie Twojego życia było wczoraj, a drugim najlepszym momentem jest teraz.